Dzisiaj wam, po, siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak wygląda mój L G G cztery C po aktualizacji do Androida sześć zero Marshmallow. Tak jak widzimy, doszły dwie aplikacje L G World i Remote Card Service. No i ogólnie fajnie to wygląda. Ale zauważyłem Google Now, co doszło. To jest akurat fajne. Ale więc wam pokazać nie mogę. Albo jak przyciskamy klawisz aplikacji, to, to wyskakuje nam menu z dodatkowe aplikacje, widżety, motyw, ustawienia ekranu głównego, ustawienie ekranu blokady, ustawienie systemu. I to, to są nowe, to motyw. To jest nawet fajne, to można sobie pobrać z L G World. No i można wtedy sobie zmienić motyw. Jak to chce i jak to będzie wyglądało. Teraz wejdziemy do ustawień, bo tak to nic się nie zmieniło. Oczywiście Wi-Fi, Bluetooth, dane itp. Profile głośności itp. Wyświetlacz ekran blokady. No niestety Knockle Code powiększył liczbę swoich kliknięć. Najmniej to sześć, a nie trzy. No niestety niektórym użytkownikom L G się to nie podoba. To jest tapeta doszła jedna. Galeria tapet. Ale to bynajmniej teraz na tapecie. Mhm. Jeszcze zobaczyłem, doszło ten klawisz Google i pamięć. Inaczej wygląda. Lepiej się zarządza tym wszystkim. No i oczywiście informacja o telefonie, o oprogramowaniu, wersja sześć zero, Marshmallow. No i wejdźmy w przejście. O. No i oczywiście taka gra jak w Lollipop. Chwilka. Dobra, skończmy później. Tak jak doszło inaczej nowe menu teraz tutaj. No teraz jest tak, wyświetlanie są ostatnie karty na ekranie. Zg-, zgadźmy ekran. O. I ciągnijmy w dół. Teraz jest tak. Wcześniej. A i w ogóle tego na tym systemie. Nie przegrzewać się. Bateria długo trzyma. Tylko to chyba screenshot. O. A wyglądało tak. No to na dzisiaj już koniec. Jeśli będziecie chcieli coś się dowiedzieć, to dzwońcie. E, to piszcie. A ja jeszcze mam jedną sprawę. O. Na przykład gry. Dajmy tak, tak.
No i przypnijmy. I nie można go, jej zdjąć. I ciągle jest. No to trzeba odczepić i wtedy tak. No to na dzisiaj dziękuję. Do